Pani Ania od zawsze lubiła robić coś ręcznie. Szyła, malowała, po prostu tworzyła. Dzięki temu dziś w Torzymskim Ośrodku Kultury dzieci mogły spróbować czegoś zupełnie nowego.
Od dzieciństwa ciągle coś tam ręcznie robiłam, to dzisiaj szyjemy maskotki.
To zajęcia, które mają prosty punkt wyjścia i ogromne możliwości.
Dzisiaj szyjemy potwory. Forma podstawowa jest dosyć prosta, ale za to dzieci mogą się na niej wyżyć, przyszywając guziczki, różne ozdoby, kokardki, zrobić albo słodkiego potworka, albo strasznego.
No właśnie, a takich kreatywnych zajęć w Torzymskim Ośrodku Kultury jest więcej.
Malowaliśmy koszulki, robiliśmy stroje na przedstawienia. Także zależnie od potrzebowania i co potrafimy z dziećmi zrobić, to robimy.
Zajęcia pozwalają dzieciom nie tylko zdobywać nowe doświadczenia i podejmować wyzwania manualne.
Przede wszystkim rozwijają ich kreatywność, dają im wiarę w to, że one coś potrafią, że mogą robić różne rzeczy. One mają dopiero szukać swojej drogi w życiu, a dzięki takim właśnie różnym zajęciom mogą różnych rzeczy spróbować i na małym etapie mieć już jakiś sukces.
Efektem tych działań jest satysfakcja z własnoręcznie wykonanej pracy.
Ja im powtarzam, że ja jestem tu po to, żeby im wyszło. Więc nie ma tego, że mi nie wyjdzie. Jeden zrobi prostszą rzecz, inny bardziej skomplikowaną, jeśli ma talent i większe zacięcie, albo może bardziej cierpliwość, ale każdy z czymś gotowym wyjdzie.
To pierwsze warsztaty w ramach nowej inicjatywy Torzymskiego Ośrodka Kultury, która ma na celu poszerzenie oferty zajęć manualnych dla dzieci.
Zostało to zorganizowane przez Torzymski Ośrodek Kultury. Wynika to z potrzeby też zmiany zajęć, jakie mamy, rozwinięcia naszej oferty dla mieszkańców, przede wszystkim dla dzieci.
Ze względu na charakter i ograniczenia sprzętowe, liczba uczestników została dostosowana tak, by każde dziecko mogło aktywnie pracować przy maszynie.
Przyjęliśmy założenie dziesięć osób na jedne zajęcia z racji technicznych, tak? Mamy jednego prowadzącego, mamy jedną maszynę i chcielibyśmy jednak, żeby każde dziecko popracowało na tej maszynie i każde dziecko stworzyło coś dla siebie.
Pierwsze warsztaty już za nami to nowe doświadczenie dla dzieci i organizatorów, które pokazuje, jak ważne jest dawanie przestrzeni do kreatywnego działania. Dla portalu sulęcin dwadzieścia cztery kropka p l Vanessa Gacek.